Ten dzisiejszy dzień można uznać za pewne historyczne wydarzenie, ponieważ od wielu lat nasi mieszkańcy, my wszyscy, drodzy Państwo, już nie wierzyliśmy, że Wschowa może mieć znowu połączenie kolejowe, tak? Po wielu miesiącach pracy okazało się, że jest to możliwe. Porozumieliśmy się z samorządami głogowskim, leszczyńskim i pokonaliśmy również największe, największe opory, które były, czy największe zadanie, które było nam postawione. Również doprowadziliśmy do tego, że wszystkie trzy województwa, ponieważ ta linia kolejowa przechodzi przez teren trzech województw, wszystkie trzy województwa zdecydowały się i podpisały właśnie ten list intencyjny, że wszyscy będziemy działać w tym kierunku, ażeby znowu na trasie Leszno-Wschowa, Wschowa-Głogów powrócono, przywrócono komunikację kolejową. Dzisiaj jest ten dzień, udało się podpisać to porozumienie. Jest to kolejny ważny dowód na to, że jeżeli się wierzy w pewne inicjatywy, jeżeli ma się chęci, wiele rzeczy okazuje się możliwe. Jest to kolejna rzecz, która pozwoli odzyskać Wschowie dawno utraconą temu pozycję. Na co myślę, jestem o tym święcie przekonany, to miasto zasługuje.